Cześć, witam Was serdecznie w moim pierwszym vlogu, w którym opowiem parę słów na temat Waszego najczęstszego i najpopularniejszego noworocznego postanowienia, czyli rozpoczęcia chodzenia na siłownię. Tak, bo to jest bardzo ważny temat, dlatego że najczęściej kończy się tylko na tych słowach. Więc co trzeba zrobić, żeby to zrobić? Po pierwsze, wybieramy odpowiednią siłownię. Pamiętajcie, że będziecie tam chodzić 3-4 razy w tygodniu, więc ta siłownia musi być po prostu blisko. Albo blisko Waszego miejsca pracy, albo blisko Waszego domu. Tak, żeby nie było po prostu kłopotem dotarcie tam na miejsce. Po drugie, cele treningowe, czyli albo budujemy masę mięśniową, albo spalamy tkankę tłuszczową, albo wzmacniamy mięśnie, czy tam, nie wiem, rozciągamy się, czy coś. Każdy ma jakieś inne cele i pamiętajcie, treningi są też różne i ułożone pod te cele, więc Wy musicie najpierw sobie ustalić, co chcecie robić, a później dopiero zacząć to robić. Idziecie na siłownię, tam jest trener, mówicie mu, proszę pana, chcę zrzucić 3 kg i trener Wam podpowie, jak macie to zrobić. Jeżeli chcesz chodzić na siłownię, to znajdujesz siłownię, idziesz na nią i robisz trening. Załóż jakiekolwiek ciuchy, jakie masz sportowe, byle jakie, i zrób ten trening i odpowiedz sobie na pytanie, czy będziesz w stanie, czy będziesz chciała robić to 3 razy w tygodniu minimum. Taki wysiłek. Bo często jest tak, że ludzie sobie myślą, o super, będę ćwiczyć, ale żeby ćwiczyć, trzeba ćwiczyć. Często ludzie po prostu się poddają, bo okazuje się, że wysiłek fizyczny nie jest dla nich. Okazuje się w takim momencie, kiedy oni już sobie kupili ubrania, kupili sobie karnet na pół roku i wtedy stwierdzają, że nie, jest źle, nie chce mi się i w ogóle wolę siedzieć w domu i jeść chipsy. Dobrze jest chodzić na siłownię z kimś, z koleżanką, z kolegą, z chłopakiem. Po prostu jest weselej, macie wtedy z kim pogadać, możecie sobie tam razem ćwiczyć, wymieniać się hantelkami, ciężarkami i jest generalnie wesoło, bo na siłowni musi być wesoło. Jeżeli chodzisz na siłownię sam, bądź sama, będę mówiła sam, czyli do Ciebie jako do osoby, dobrze? Jeżeli chodzisz na siłownię sam, to dobrze mieć ze sobą muzykę swoją. Oczywiście jest muzyka na siłowni i leci sobie coś tam z głośników, najczęściej radio albo jakiś chłam. Więc dobrze jest mieć swoją muzyczkę i zamknąć się w tym swoim świecie. Zresztą tutaj wyświetli Wam się film, odcinek z moją muzyką, którą ja polecam na treningi. Też warto obejrzeć. Może coś Wam się spodoba, jakiś tam tytulik i sobie zrzucicie na MP3, będziecie słuchać, tak jak ja. Będziemy razem słuchać. <laughs> No i jeszcze taka jedna rzecz. Nie bójcie się pytać trenerów o jakieś rady, dlatego że oni są po to, żeby Wam pomóc.
Zauważyłam, że ci nowi ludzie, którzy dopiero zaczynają chodzić i za bardzo nie wiedzą, co robić, rzeczywiście nie mają pojęcia o wielu rzeczach i wykonują wiele ćwiczeń źle. No i to nie jest tak, że ty coś robisz źle i ktoś przyjdzie i ci powie, jak to zrobić, bo na ogół każdy ma swój trening, robi swoją robotę i po prostu ludziom się nie chce poprawiać innych. I trenerzy też często tego nie robią, mimo że to widzą, ale po prostu nie chcą się wtrącać, bo sobie myślą, a może ktoś tak chce rzeczywiście ćwiczyć. No ale nie, jeżeli nie jesteś czegoś pewny, to zapytaj się, czy robisz dane ćwiczenie poprawnie. On po to tam jest, żeby Wam mówić, co macie robić, jak macie robić i żeby Was poprawiać. Ale musicie się o to upomnieć. I jeszcze parę słów do dziewczyn. Nie bójcie się chodzić na siłownię i nie wstydźcie się i nie krępujcie się, kiedy panowie się na was patrzą. Patrzą się dlatego, bo nie mają się na co innego patrzeć. Najczęściej patrzą, bo jesteście ładne i fajnie wyglądacie, jak ćwiczycie, a szczególnie jak robicie przysiady. Tak, tak, tak. <laughs> O Jesus, Boże. No moi drodzy, cieszę się, że obejrzeliście i mam nadzieję, że będziecie ćwiczyć. A ćwiczcie, piszcie w komentarzach, co myślicie, może napiszcie mi w komentarzu, jak wyglądał wasz pierwszy raz na siłowni. Wiecie, co ja zrobię? W ogóle mam materiał gdzieś na komputerze z jakiegoś mojego, nie wiem, trzeciego razu na siłowni. To po prostu wyglądam tam potwornie, ubrana obrzydliwie, włosy jeszcze miałam brązowe, Sylwek mnie nagrywał, jak ja ćwiczę i jeżeli to zobaczycie, to po prostu padniecie, jak ja wyciskam sztangę. Ja nie wiedziałam, że można źle wyciskać sztangę. Po tym, jak zobaczyłam to, jak ja to robiłam na samym początku. Puszczę to Wam w drugim vlogu, ok? Dobra, to spadam, idę z psami na spacer, a Wam życzę miłego wieczoru. Pa, pa!